Czy wiesz, że skanowanie paragonów z zakupów może przynosić Ci od dwustu do pięciuset złotych miesięcznie bez żadnych dodatkowych wydatków? Aplikacje takie jak Ibotta, Fetch i ReceiptHog płacą za każdy paragon, który zeskanujesz. Typowe zakupy za sto złotych mogą przynieść Ci od pięciu do piętnastu złotych zwrotu przez różne platformy. dwadzieścia paragonów tygodniowo to nawet sześć tysięcy złotych rocznie z powietrza. Najbardziej zaawansowani użytkowie zbierają porzucone paragony z parkingów i koszy na śmieci. Nie wydają ani grosza, a zarabiają tysiące. Kombinując to z kartami kredytowymi i programami lojalnościowymi, tworzysz potrójny system zwrotów. Niektórzy użytkownicy zarobili już ponad dziesięć tysięcy złotych rocznie tylko ze skanowania. Dlaczego to działa? Dane z paragonów są bezcenne dla firm marketingowych. Twoje nawyki zakupowe są warte fortuny, a firmy chętnie za nie płacą. Cała ekonomia opiera się na twoich zwykłych zakupach spożywczych.